Czujesz wiecznie zagrożenie? Boisz się, że ktoś cię śledzi i prześladuje? Myślisz, że to sytuacja bez wyjścia, lecz jednak mylisz się.
Złodziej, łapać go!
Nie ma lipy. Nie ma lipy to najnowocześniejsza agencja ochroniarska w Polsce. Zapewniamy ochronę eventów i mienia.
Tu w butach nie wejdziesz.
Ale jak?
Zakaz wjazdu dla dresiarzy.
No motyla noga, no to
Chyba sobie żartujesz. Żartujesz chyba.
Nie rozumiesz?
panowie, no nie no.
Nie rozumiesz po polsku?
Zajmujemy się też ochroną osobistą, ochroną VIP-ów oraz patrolowaniem. Jeżeli wykupisz teraz miesięczny pakiet ochrony, to otrzymasz przerośniętego karpa do załatwiania brudnych spraw zupełnie za darmo. Nie czekaj, załatw sobie bezpieczeństwo największych gwiazd.
Norbert, bądź gotów do akcji, pamiętaj.
Rozumiem.
Giwerę przygotuj. Nie ma lipy.